Witam Was ponownie ze stoiska Samsunga i tutaj muszę Wam pokazać gamingowe monitory. Już podczas IFA 2016, podczas naszej relacji pokazywaliśmy Wam nowe monitory od Samsunga zakrzywione, ale tym razem mają one coś więcej. Oprócz tego, że są zakrzywione, mają jeszcze funkcję znaną z telewizorów, która się nazywa Quantum Dot. Jest też druga wersja tego, ona nazywa się troszeczkę inaczej i oferuje nieco gorsze odwzorowanie barw. Natomiast Quantum Dot oferuje nam 125% pokrycia palety sRGB, natomiast ta druga technologia, ta troszeczkę tańsza, oferuje zaledwie o 5% mniej, czyli 120. Także tutaj jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo ciekawa rzecz. Oczywiście 1 milisekunda, jeżeli chodzi o czas reakcji. Mamy też naturalnie 144 Hz odświeżania oraz technologię AMD FreeSync. Nie ma jeszcze monitorów z G-Synciem. No i druga bardzo ciekawa rzecz, która nazywa się Arena Lighting. To jest taka opcja, która pozwala nam na większą imersję w grach. Dajmy tutaj na przykład jakąś strzelankę, Battlefielda. Kiedy strzelamy, kiedy coś się dzieje w grze, to nasze jakieś diody tutaj na monitorze będą świecić w taki sposób, żeby dawać nam ten właśnie poczucie, że jesteśmy gdzieś tam na polu walki. Tak przynajmniej tutaj wytłumaczono. Wyglądają one całkiem ciekawie, będą dostępne w różnych rozmiarach, z różnym zakrzywieniem, oczywiście z różnymi przekątnymi. Są solidne, 1 sekunda czasu, także tutaj reakcji, także tutaj no, są to zdecydowanie monitory gamingowe. Czekamy na ceny, czekamy na więcej szczegółów. Oglądajcie nasz kanał po więcej materiałów z ces 2017. To tyle, mówił dla Was Szakal, na razie.